Siemaneczko widzowie, w dzisiejszym odcinku pokażę wam trapika na jakiś serwer, na przykład na Anarchię. Jeśli chcecie robić dobre trapy, to polecam wam ten kanał. No to co, lecimy do trapika. A więc tak, ten trap jest dosyć prosty. To jest trap dla Steve'ków i Diaksów jak coś. Am, włączę sobie tylko gammę. Dobra, teraz pokażę wam, jak wygląda ten trap w środku. Jestem już w środku i tak jest tutaj cobweb, item frame'y, płotek, enderchest, woda i baner, na którym utrzymują się tabliczki. I teraz lecimy do góry. A na górze jest tak baner, furtka i item frame na samej górze. Ogólnie mi się ten trap podoba, jest dosyć mocny. I w ogóle to możecie też napisać, jak wam się podoba ten trap i co mam do niego dodać. Nie patrz w prawo. Czemu? A.